Cześć, siemano, z tej strony Młody Pan. Dzisiaj będziemy naprawiać coś. Autko, będziemy wymieniać koła i znajdę podwozie, żeby je wymienić. Więc no, zaczynamy.
No, można, wiesz, ojca, nie?
Okej.
Tam próbował coś, nie?
Jesteśmy. Mamy tutaj autko do naprawy.
Było wieczorem, jak oni zmęczeni, przygotowałem do wyjazdu, kurde.
Dostałem. One jest już takie zardzewiałe, że sama śrubka odpadła, nie no. Słuchajcie, śrubka. Nie wiem, czy będzie widać.
No, może coś wie.
Śrubka od dołu.
No dobra, a wcześniej, ty, a wcześniej, yy, czy Volvo, czy coś?
To jest taki samochodzik. Mamy wymienić koło. W ogóle on jednego koła nie ma. Koła z przodu. No.
No.
To mamy. Nasze autko bez koła. Tak się prezentuje.
No ciekawe się.
Teraz musimy odkręcić przednią śrubkę. Gdzie jest? Mamy śrubkę. Oczywiście.
No, no tak to lipa, nie?
Nie trafiłem. Aha, bo ja ją dokręcam.
No teraz taki okres.
Czekajcie.
Mhm.
Trafić. O, teraz odkręcam.
Ale kurde, co za czasy, co? Kurwa, takie kamery, a...
Jak to się odkręca? No wreszcie. <clears throat> Zdejmujemy pod...
Mhm. No jasne, wiesz. No to...
Jak się zlękłem. Myślę, że to, to pęknięte jest.
Ty, ale zobacz, kurde, tyle kamer w monitoringu, a wszystkie jakieś takie, kurde, nie, nieogarnięte te kamery.
Mamy... Musimy wyjąć te koło. Tylko jest jeden problem, bo jeszcze nie przyszły mi
No.
koła,
Mhm.
bo miały być terenowe, ale oczywiście najdłużej idą.
No tak.
Już dwie paczki mi dotarły, a tam a koła pierwsze.
No tak.
Tak się prezentuje bez podwozia i kół.
No to naćpany, wiesz, jakiś, nie?
Tak, podwozie.
A może.
Musimy wyjąć tylne koła.
Dobry wariat, co?
I no. Trzeba też to wyjąć, tylko... O, mamy.
No tak. Aha, no dobra, może coś się Dojdzie, nie?
Jeszcze te coś musimy wyjąć, zaczekajcie.
Policja do kłębka może.
O, łatwo.
To zobaczymy. Nie, bo to wiesz, kurwa, stary, nie dość, że to był stary samochód, tam, ale wiesz, ale kurwa, chodzi tylko o to, że muszą z własnych pieniędzy teraz wyłożyć, nie? A tak to kurde, wiesz.
Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, to teraz zostały nam tylko koła.
Ta to dziewczyna młoda też jak oglądała filmowe samochody.
Czekaj. Ja pójdę w ogóle tam.
Oni byli w szoku w ogóle, wiesz, bo nie wiedzieli, o co chodzi, jak on się rozpychał.
O! Czekajcie, pójdę po paczkę. Dostałem Haribo w róży mini.
Wiesz co, ja będę byłem,
Proszę.
Nie. Przyszła paczuszka. Przyszła paczuszka. Otwieramy.
może uda się, wiesz, pierwszą odcinek, moja mama. To byśmy chcieli, wiesz, no i tam
Hmm, oszukali mnie, one inaczej się prezentowały. One były bardziej terenowe.
No nie, no przecież wiesz, o co chodzi. No.
Czekajcie, przetrę tą kamerę, bo to, to, to się nie ten.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie. Ja tutaj zobaczę, czy mam te graty, wiesz, czy to tam... No,
No, one się inaczej prezentowały, no ale...
mało trochę, bo tu oprogramowanie ma dwadzieścia giga, wiesz?
Dobra, wkładamy.
Prawie siedemnaście chyba.
Najpierw to musimy włożyć, potem koła. To będzie z przodu. Czy one się nie mie... Czekajcie, bo jeśli one się nie mieszczą, to ja się tak zdenerwuję. Dobra. Jednak aplikacja, na której je zamówiłem, ma szczęście. Bo by... Inaczej bym zgłosił te koła. Albo bym w ogóle całą paczkę zgłosił. Bo bym się tak denerwował. No ale w sumie nie wszystkie koła pasują. Czy tylne się... Dobra, tylne na szczęście pasuje. O, róża.
A, dobra.
No ładnie, możesz dać.
Siema.
Tak się prezentuje na dworze.
Gdzie masz żelusie? Nie już teraz?
Teraz nie. Jeszcze...
Może dla widzów przy, przyniosę.
No, przynieś.
Ale co to tak
O! Z Hiszpanii przywieziono.
Bo na lotnisku to kupiliśmy.
Serio? A, tak. Na lotnisku.
Wkładamy przednią szybę i boczną, i tylną, i górną. I jeszcze jedną boczną. Dobra. Dobrze, na razie to się to prezentuje na razie. Od razu mówię na razie. Tylko to się <clears throat> nie trzyma. Czy to będzie jeździć? Nie wiem. Śrubka number one. Nie! Śrubka się zgubiła. Ja, ja już nie znalazłem. Wkręcanko. Widziałem w internecie. Takie śrubokręty to są przyciski i normalnie się wkręca i odkręca i wkręca i odkręca i wkręca i odkręca. Teraz ja w ogóle odkręcam. No. To teraz tylna. Tylko czy ona się wkręci? Bo wiecie, ona odpadła w ogóle, gdy przyszła. Przyszedł samochód. O nie! Ona jest chyba za mała. Chyba dużo wymieniane, wymienione części było po ten samochód. No i skończyłem. Nie. Gdzie jest kontener? Jak ja go odeślę? A dobra, jest oparty tam. Znaczy, oparty na, oparta na nim jest kamera. No i tak się prezentuje. Nowymi kołami. Bez tego czegoś. Widzowie. On nie jeździ, koła są za duże. Dobra, dzięki za oglądanie, cześć. A nie, jednak jeździ. Trzeba było go rozruszać. Dzięki za oglądanie, cześć.